Serdecznie się z Państwem witam. Koniec maja. Drodzy Państwo, jestem przy rodzinie pszczelej, gdzie 4 dni do tyłu użyłem cukru pudru. Użyłem cukru pudru i teraz, jak Państwo widzą, urok uli. Wkurzające strasznie. Nie mam dymu, nie mam nic. Pszczółki wprost szaleją. I przy takim oberwaniu ramek mogę nawet i rozstać się z matką młodą. Niestety. Pszczółki wręcz szaleją. Ja tej rodzinie pszczelej na czwarty dzień po muszę stwierdzić, czy jest jakiś zauważalny wpływ na rodziny pszczele użycie cukru pudru. No niestety, to jest jedyny ul, gdzie takie sceny mnie spotykają. Ta ramka cała zajajczona. Drodzy Państwo, ta ramka cała zajajczona, dość daleko w głębi ula. Tu jest czerw, tu jest czerw. Tu jest startowana, można powiedzieć, młoda matka. Tu jest startowana młoda matka. Dno ula jest wyczyszczone ze skrobi kukurydzianej i z cukru pudru. Jeszcze troszeczkę cukru pudru jest od wylotka.
Tu już jest zasklepiony nowy czerw. Widzicie Państwo. Nowy czerw. 4 dni temu były pudrowane, drodzy Państwo. I gdyby cukier puder tą metodą wszedł do komórek, to nie byłoby tego nowego czerwiu w tej chwili. To jest dowód na to, że pudrowanie z góry brudzi komórki pszczele. To jest cała ramka z czerwiem. Cała ramka z czerwiem. Makabrycznie matka czerwi. Także cukier puder nie ma żadnego wpływu. Drodzy Państwo, cała ramka zaczerwiona. No nie na niespotykaną skalę doszło do zaczerwienia. Taka słaba rodzina plastra. Więc cukier puder, proszę Państwa, posypywany z góry ramek nie wpływa w sposób jakiś tam niszczący, destrukcyjny na rozwój rodziny pszczelej. Wręcz teraz mamy okres bezpożytkowy, dopinguje matkę do większego czerwienia i pszczoły do większego wychowania czerwiu. Czy my musimy stosować cukier, jakieś tam ciasta, syropy, czy możemy to czynić w inny sposób, aby pszczoły zachęcać? O kurde, jak mnie poszczykło w kręgosłupie. Aby pszczoły zachęcać do lepszego czerwienia. I jak Państwo widzicie, tu rozwój zakłada się wręcz burzowo, rewelacyjnie. Teraz pierwszy czerw jest w fazie już zasklepywania, zasklepiania. Także Tu nie ma co obawiać się o jakieś negatywne skutki przy tej metodzie walki, zwalczania warrozy cukrem pudrem, na jakiekolwiek negatywne skutki pod kątem, że można doprowadzić czerw pszczeli na skutek obumierania wskutek kontaktu z cukrem pudrem, że ten czerw będzie obumierał i będą powstawać jakieś choroby czerwiu. Raczej pod tym kątem nie mamy się co obawiać. Także ukazałem Państwu tym nagraniem cały skomplikowany proces leczenia pszczół cukrem pudrem i skutki na rodzinę pszczelą, i tu się nie ma co obawiać. I jak widzimy, ten cukier puder jeszcze przyczynił się do bardzo dużego rozczernienia matki. Jak mi się uda, będę chciał coś fajnego wam pokazać w innych nagraniach. Serdecznie się z Państwem żegnam.